Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wita się z Wami ksiądz Jakub Lorenc w adwentowej serii Dilexit nos, czyli Umiłował nas. W serii, w której będziemy dotykać serca Jezusowego i próbować coraz bardziej odnajdywać się w Jego doświadczeniu, doświadczeniu serca naszego Pana. Przechodzimy do kolejnego punktu nauczania papieża Franciszka. Dzisiaj właściwie chciałbym przytoczyć cytat jednego z największych świętych Kościoła, konwertyty kardynała świętego Johna Henry'ego Newmana, którego także cytuje papież Franciszek w punkcie 26 i komentując te słowa w punkcie 27. Posłuchajcie. Święty John Henry Newman wybrał jako swoje motto wyrażenie Cor ad cor loquitur, ponieważ Pan poza wszelką dialektyką zbawia nas, przemawiając do naszego serca ze swojego najświętszego serca. Ta sama logika oznaczała, że dla niego wielkiego myśliciela miejscem najgłębszego spotkania z samym sobą i Panem nie była lektura czy refleksja, ale modlitewny dialog z serca do serca, z żywym i obecnym Chrystusem. Stąd Newman odnalazł w Eucharystii żywe serce Jezusa zdolne wyzwalać, nadawać sens każdej chwili i napełniać człowieka prawdziwym pokojem. Mówił: Najświętsze, najbardziej miłujące serce Jezusa, ukryte jesteś w świętej Eucharystii i ciągle bijesz dla nas. Przeto uwielbiam Ciebie najlepszą moją miłością i czcią, uczuciem żarliwym, wolą najbardziej poddaną, najbardziej niewzruszoną. Boże mój, skoro raczysz mi pozwalać, abym przyjmował Ciebie, abym pożywał Ciebie i pił, skoro godzisz się przez pewien czas przebywać we mnie, spraw, by zgodnie z Twoim sercem biło moje serce. Oczyść je od wszystkiego, co jest ziemskie, od wszystkiego, co pyszne i zmysłowe, wszystkiego, co twarde i okrutne, i od wszelkiej przewrotności, wszelkiego bezładu i wszelkiej martwoty. Napełnij je sobą, aby nie wypadki dnia, ani wydarzenia epoki nie mogły go zakłócić, aby zawsze w miłości do Ciebie i w lęku przed Tobą miało pokój.
I punkt 27. Stojąc przed sercem żywego i obecnego Jezusa, nasz umysł oświecony przez Ducha rozumie słowa Jezusa. W ten sposób nasza wola pobudza się do ich praktykowania. Jednak mogłoby to pozostać formą samowystarczalnego moralizmu. Słuchanie i smakowanie Pana oraz oddawanie Mu czci jest sprawą serca. Tylko serce jest zdolne doprowadzić inne władze i namiętności oraz całą naszą osobę do postawy czci i pełnego miłości posłuszeństwa Panu. W naszej drodze z sercem Jezusowym przechodzimy do kolejnego punktu. W Adwencie, moi drodzy, ważne jest także słuchanie i ważna jest Eucharystia. Dlaczego dzisiaj taki dziwny tytuł odcinka? Cor ad cor loquitur? Ponieważ z głębokości serca Jezusowego odbywa się, czy wybrzmiewa wołanie do naszego serca ludzkiego. I jeżeli tak naprawdę my nie zrozumiemy, z kim my rozmawiamy, kogo doświadczamy, co czynimy, kto pobudza nas do dobra i do stawania się coraz doskonalszym i coraz świętszym, to tak naprawdę nie możemy mówić o żadnym, żadnym doświadczeniu Boga. Bo inspiracja do dobra, inspiracja do karmienia się Eucharystią, inspiracja do słuchania Słowa Bożego, inspiracja do wprowadzania tego Słowa Bożego, jak mówi nam papież Franciszek, w nasze życie, to inspiracja, którą my mamy czerpać nie skąd inąd, jak od doświadczenia żywego Boga, który jest w moim wnętrzu. Żywego Boga, który przemawia do mnie przez równie żywe Słowo Boże. Żywego Boga, którym karmię się w żywej Eucharystii. Nie ma innej drogi, nie ma innej przestrzeni. To jest, moi drodzy, to, o czym chce nas pouczyć papież Franciszek i to, co chciałbym, żebyśmy dzisiaj zauważyli w naszym doświadczeniu i w naszym punkcie. Obyśmy nie zapominali, że wiarą ukorzyć trzeba zmysły i rozum swój, bo w Eucharystii nie ma chleba, ale jest tam Pan, Jezus mój. I trzeba pamiętać o tym, że Słowo staje się ciałem i mieszka wśród nas. A więc to Słowo, które czytamy, staje się doświadczeniem pełni, głębi i świętości.
Moi drodzy, niech dzisiejszy dzień będzie próbą wyciszenia naszego serca i zobaczenia, czy ja rzeczywiście w swoim sercu słyszę wołanie Jezusa. Ale jeżeli go nie słyszę, to zawołanie z głębi mojego serca do głębi serca Jezusa. Jezu, ratuj. Jezu, daj mi się usłyszeć. Jezu, pomóż mi. Jezu, daj mi zrozumieć. Niech ta rzeczywiście głęboka modlitwa wybrzmi w nas z głębi naszego serca. A w dzisiejszym słowie usłyszymy niesamowicie w psalmie piękne słowa. Dusza moja stęskniona pragnie przedsionków pańskich. Serce moje i ciało radośnie wołają do Boga żywego. Nawet wróbel znajduje swój dom, a jaskółka gniazdo, gdzie złoży swe pisklęta. Przy ołtarzach Twoich, Panie zastępów, Królu mój i Boże. Moi drodzy, właśnie tego uczy nas także Słowo Boże, że z radością mamy wołać do tego, który ma radością rozpromieniać nasze serce. Obyśmy umieli to robić. I módlmy się dzisiaj kolejnym wezwaniem litanii do serca Jezusowego, abyśmy potrafili odczytać głos Boży w naszym sercu. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Dziękuję za wysłuchanie kolejnego odcinka, tym razem odcinek troszeczkę krótszy, bo ten odcinek wymaga od nas nie tyle mówienia, ile słuchania. A więc niech dzisiaj Cor Christi loquitur ad cor nostre. Cor Christi liquitur ad cor nostre. Niech nasze serce usłyszy głos płynący z serca Jezusowego. Tego wam życzę i na to doświadczenie wam błogosławię. Zobaczcie żywego Boga w Eucharystii, na którą może dzisiaj pójdźcie, i zobaczcie żywego Boga w Słowie, którego może dziś posłuchajcie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Mówił do Was ksiądz Jakub Lorenc.